For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o Ele- Eleonorze. To będzie dość taki krótki filmik, ponieważ e, nie będę was zanudzał tym dowódcą. Już ja dużo, więc dużo te informacji wam e, podawałem na temat tego dowódcy i moje przypuszczenia i to, co już wcześniej jakby tak przebadaliśmy wcześniej, jeżeli chodzi o, o tego dowódcę, jak on będzie wyglądał, jak to będzie wszystko e, rozwiązane z nim, mi się naprawdę zdaje, że niczym nowym mnie nie zaskoczyli w, w testach. A przepraszam, a te testy e, s, przeprowadzili e, ogólnie Cheeseghoul wczoraj. E, Wczoraj, czyli w sobotę, chyba z, z piątku na sobotę, czy sobotę oni to robili, już nie pamiętam. I tutaj po prostu wam tylko pokażę taki rzut z, z jego, jakby tak powiedzieć, YouTube'a, gdzie e, widać, e, z jakimi mniej więcej dowódcami on, e, e, on to rozgrywał. I moje przypuszczenia się sprawdziły co do Eleonory, że niestety ona, mm, nie wiem, czy teraz tutaj będziecie sekundka. Czekajcie, tutaj mam wszystko, tak, tak. Okej, i tutaj mamy to. Tak, i teraz będziecie widzieć, o, ale niestety mi się wyłączyła reklamka, ale zaraz wam pokażę. Mm, tyk. Aha, okej. Wiecie, tu były pierwsze raporty. To. O, chyba tu. No, tutaj widzicie, na przykład macie Aleksander Belizariusz nie dał rady sobie na Eleonorę Herakliusza, ale jest to, co, to, co ja wam mówiłem wcześniej, że Eleonora z Herakliuszem będzie w jakiś sposób grywalna, ale głównie właśnie tam, gdzie nie będzie swarmu, czyli tam, gdzie nie będzie e, bardzo atakowana na parę marszy, czyli flaga, forty, tam ona nie będzie dobra, ale na przełęcze ona sobie już powinna dawać radę. Tutaj akurat jest rally, samo rally, które przyjmowała, przyjmowała wiadomo, bez swarmu, no to widzicie, łuczników akurat pokonuje Eleonora z Herakliuszem. Ale jak widziałem niektóre e, raporty, którzy nie chcę was zanudzać z tymi raportami, bo to jest w sumie to, co ja wam już mniej więcej pokazywałem w filmiku e, u mnie na wcześniejszy na temat Eleonory, czyli te wszystkie przewidywania dotyczące jej. E, o, tutaj chyba też coś było.
A, to jest co innego, ale wszystkie przewidywania dotyczące, mm, jakby tak powiedzieć, Eleonorki, to y, się sprawdziły, no bo ten dowódca, o tutaj to jest chyba ten sam raporcik Cizgul pokazuje. E, tego dowódcę Eleonory testowali z Janem Žižką, jako Jan Žižka jako e, pierwszy, Eleonora jako druga, też kombinowali Jan Žižka, Eleonora. I tam on sobie praktycznie nie radził z nim. Ta, Tarik z Pakalem zjadali ten, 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 nawet na Eleonora Herakliusz Tarik z Pakal zjadali e, to zestawienie, więc e, no Eleonorka jedynie gdzie by była grywalna, to właśnie przełęcz z Herakliuszem, ale to też nie będzie taka meta, nie? Wiadomo, że Gorgo będzie z, He-, z Herą, to będzie w tym momencie największa meta w tym wszystkim. No ale tak to, tak to niestety wygląda, że mm, już yy, to jest drugi dowódca, który wyszedł przed, przed chwilą i będzie grał jakieś drugie skrzypce. Belizariusz podobnie niestety. Beli, z tego co widziałem, jeżeli ktoś gra na trzy marsze kawalerii, ma ten złoty czy, czy gier, może, może śmiało iść w Beliego. Bo nie będę ukrywał, że będą potrzebni, to będzie potrzebni tam wersja Beliego i jego talentu z ekspertyzy będzie potrzebna w Open Fightie. Ale co do Eleonory, niestety, no to, to już jest dla big spenderów, dla krakenów, dla tych, którzy naprawdę wywalą dużo pieniążków, żeby Eleonorka e, się jakby tam w jakiś sposób wybiła, żeby ona w ogóle była grywalna i na te wszystkie raporty, e, które już przerobili, bo to wiecie, niektórzy grają Kiwiki i mogą sprawdzić, jak ona se radzi, chociaż te testy to były bardziej z, wiecie, z, z treningu Arki. E, no ale no Eleonora nie, nie sprawdza się, no niestety nie sprawdza się. Py-, jedynie, nie wiem, może, może ona się będzie sprawdzała, nie wiem, może z Atylą na, e, na Tide of War, czy tam na Burzy Manewrów. Może, może, może to z jakąś tam różnicę zrobi. Przy kawalerii będzie bardziej grywalna. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. Atyla, a, Atyla na pewno by pewnie przy tam, wiesz, z artefaktem by jej pomógł, nie? Bo Atyla tutaj wygląda nieźle, tylko pytanie, czy to jest sens, żeby dawać Atylę wtedy jako drugiego i Eleonorkę jako pierwszą, czy, czy idziemy, wiadomo, jak ktoś ma Gorgon, to Gorgo Atyla, no to na Tajcach z artefaktem, czy tam na burzy manewrów jest najlepsza w tym momencie, więc no, to, to wiecie, to już są takie kwestie, gdzie trzeba by było porobić znowu testy, gdzie mamy K V K yy, z artefaktami, nie? Yy, wiem, nie, nie miałem żadnych tam yy, yy, od Polaków raportów, bo nie będę nikomu kazał dowódcy, który wychodzi i od razu trafia do szuflady praktycznie, żeby maksował, żeby, żeby ktoś to po prostu tylko specjalnie dla mnie robił, bo to, bo to się mijałoby z celem. No ale niestety Eleonorka, no wybaczcie pany, ale ale, ale nie, Eleonora to już jest moim zdaniem melodia od <laughs> przyszłości, która, która może tam parę razy się pojawić w K V K, ale żeby ona była grywalna. Mogłem, wiecie, teraz mieć M G, mogłem sobie ją odpalić, żeby mieć dziesięć główek, ale wolałem sobie przeznaczyć te główki z M G pod Ashurbanipala, żeby sobie jego, bo on będzie grywalny jeszcze przez jakiś okres, nie tylko rally, ale też open fight z Budiką, więc yy, no Eleonorka, Lilith, mogę powiedzieć, że cię trochę skrzywdziła, bo wyszłaś i będziesz naprawdę mniej eksploatowana. No ale mówię, no jeszcze jest szansa dla niej na właśnie Tide of War lub też na burzy manewrów. Może tam to jakąś różnicę będzie robiła z, właśnie z Attylą, nie? Ale czy tak będzie? Naprawdę, te wszystkie, wszystkie jej talenty, jak sobie przeglądniecie i porównacie ją nawet właśnie z Janem Žižką, jak robiłem o niej filmik, sam ty bezpośrednio zanim jeszcze wyszła, jak dostaliśmy pierwsze jakieś tam materiały, no to <laughs> dla mnie Janek wyglądał lepiej niż ona. Naprawdę, nie będę oszukiwał. No. Ja uważam, że Janek Žižka jest lepszym garnizonem w tym momencie z Herakliuszem niż, niż yy, Eleonora z Herakliuszem, więc no, Janek, Janek to totalnie inna, inny, inny level wyżej od Eleonorki, tak, tak mi się zdaje, nie? No ale wiadomo, może się parę rzeczy pozmieniać. Mogą być jakieś nowe informacje albo jakieś nowe setupy, coś tam wykombinują, no ale tutaj nie ma jakiegoś dużego manewru w kawalerii garnizonu, więc no, no zobaczymy, więc y, tyle ode mnie. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. E, tak jak mówiłem, dzisiaj będzie troszkę krócej, no bo to Eleonora wymagała tylko wspomnienia o tym, co się tutaj e, e, już na niektórych raportach pokazywało i co ludzie o niej mówią, więc no, tak jak i przy Belizariuszu, tak i przy Eleonorze dużo rzeczy się potwierdza, e, dużo naszych przewidywań wcześniejszych się potwierdza, więc no tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie, hejo!